Dzień dobry wszystkim, to ja, Oliwier, a dzisiaj nagrywam sobie. No i dzisiaj możemy pograć w grę. Gdzie jest? W grę na A. Kurde, muszę tutaj napisać. Jest. Kurde, sporo. Okej. To nagrywam sobie dzisiaj. Dzisiaj Among Usa. Among Us. Ej. Halo. O kurde. Teraz wyłączyłem go. Kurde. Nagrywasz? Zaraz będę. No to idziemy nagrywać. No to idę zagrać Among Usa. Ja wiem, że ktoś teraz gra sobie. Ja... Okej.
Już od pierwszych objawów sięgam po Theraflu Extra Grip.
Kurde, ładuje się mi. Dzisiaj będzie może krótki odcinek, ale nie wiem jeszcze. Kurde, co tak mało? To jest mało osób. Ja nie mogę. Ładuj się szybciej, ty Among Us. <laughs> Jezus. Ja słyszałem chyba jakiś głos.
Poziom testosteronu.
Kurde. Zaraz okej, no to sobie idę do Among Us.
Producent herbatek na trawienie Verdin Fix w czterech smakach.
Ale za drzwi ją wyrzuć, jak się zesikała.
Idę coś.
Sponsorem programu jest
Nie wiem, że mi będzie ten Among Us działa. Czemu to zrobiłem na tym telefonie?
Świntucha. Oj, świntucha. Ciuś, ciuś.
To jest dzisiaj mój czwarty odcinek.
Patrz, jaka szyja.
Chyba już jutro będę. Chyba już dzisiaj będę kolejny odcinek nagrywać. Bo zawsze nagrywam na jeden dzień jeden odcinek. A teraz może dwa odcinki na jeden dzień.
W mieszkaniu siedzimy. W naszym pokoiku siedzimy sobie. No.
Okej.
Nie, za chwilę, właśnie za chwilę. Właśnie za chwilę.
Ale kto komu zabroni? A po co są przepisy? Po co są przepisy?
A ja właśnie nie.
No, prosta rzecz.
Pokaż, bo nie widać.
Jak nie widać?
Może dzisiaj. Dzisiaj nie będziemy grać Among Usa. Dzisiaj zainstalowałem taką gierkę. O nie, zaraz będę. Okej, to sobie gram. Jest taka gra, że muszę wygrywać.
Troszeczkę połaziliśmy.
Jak coś, to są jakieś głosy, bo coś się dzieje. To i tak słychać głosy.
Pogoda jest. Przepiękna.
Okej. Jutro może nagram jakiś odcinek z...
Słońce, przepiękna pogoda jest. No.
Jak on mnie zabił? Z jakąś koleżanką. Dzisiaj nagram. Zaraz będę.
Iza mówi, Esia sobie zasłużyła.
No to idę grać. Czemu ja nie miałem tego najlepszego? Tą najlepszą broń, którą ja mam. <gasps> Nie widział mnie?
No.
Takie się nadają.
Dokładnie.
Powiedziałeś.
Dom. Okej. Czemu oni nas tylko zabijają? No czemu oni wygrywają? Spadaj. Spadaj. Kurde. No i nie wygrałam. Wygraj. Halo. Okej.
No cześć, Timu.
Okay. Coś mi język boli.
A co ty tam robisz w ogóle?
Szkoda, że tutaj nie mogę skoczyć. Ej, to jest...
Tak, ten.
No. A gdzie miałeś być?
Ja coś słyszałem dziwnego. A wy też?
No.
Okej.
Kurwa, kłamią.
O nie, mam 15%.
Podoba mi się
Wygrywamy.
Ze mną to...
Nie rzecz. Podobasz mi się po prostu
Uciekaj. Gonią cię.
przyjaciółka,
Do kolegów idę.
po prostu estetycznie.
Jest, wygrywamy. Dobiłem go. A jeszcze coś ja zrobiłem. Ja nie wiem, co to jest. Idę coś tutaj narysować. Trawa to będzie. Okej.
Jeszcze raz.
To zaraz.
To jest
To ja idę narysować coś dla was. Okej, idę narysować.
Ale my Ukrainę
Tak? To dla was, widzowie. To dla was, widzowie.
rozumiemy.
Okej.
No co nie? Ja doskonale rozumiem. No ale ja też rozumiem, a głupka palę i wsadzisz mnie zaraz.
Ale to gra.
To jest gra dla dziewczyn.
No czemu zaraz będą wygrywać?
Muszę zrobić klimacik świąteczny. Ale dzień dziecka nie. Chyba na urodziny tata mi wykupi ekstra domek.
Jak coś, to ta koleżanka patrzy, jak nagrywam i będzie potem ze mną nagrywać. Jak my wygrywamy, bo oni są tacy głupi. Psy. Nie zabił mnie. A ty to grasz.
Nie krępuj się w kuchni.
Uspokój się. Umówiłem się.
Zaraz będę, chyba mnie zabiją znowu. Okej, to już sobie gram. Jak on mnie zabił? To ja więcej go strzelałem z głowy. Nie chcę w głowę go strzelałem.
A jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Chciałbym wiedzieć,
O nie. No i zabił mnie. Ale i tak wygrywamy.
Noc jest.
A. U niej jest noc w grze.
W grze jest noc.
U nas też jest noc. Noc teraz. Bo ja jutro to nagrywam, a dzisiaj to... Znaczy wczoraj to nagrywałem, a dzisiaj wrzuciłem do YouTube'a. To ona jest ciemno. A i tak są. U mnie są ferie teraz.
No właśnie.
<laughs> Ja. Czemu ja się śmieję?
Zamknij się.
Co? Superman wygrał!
Zamknij się, no.
Nie zamknę się.
Musisz się zamknąć.
Nie! To czemu oni wszyscy? Nagrywam YouTube'a, to jak mogę się zamknąć?
Co ty robisz?
<laughs>
Dobra,
Gdzie oni są?
Pa, pa. Pa, pa. Smacznego, smacznego.
Przez ciebie to Julka.
Smacznego. No, to wyjść. Psy jedzą i krępuje chłopak.
Double kill.
No.
Ty robisz?
<laughs> Makarenę robię, a co mam robić?
Powiem ci tak, to nie pasuje chyba do makaronu.
Co?
Ale to ty nie robisz makaronu, bo to nie wygląda.
Ona patrzy moje oczy.
Ona patrzy moje oczy i wygrałem sobie tutaj. No to pochwal się, że jesteś ze mną. Znowu na górkę.
Nie, ale dzisiaj.
Wyskoczyłeś z kapci.
<laughs> Nawet nie założyłem kapci.
A ty nadal nagrywasz?
Tak.
No to ty się wstydź, wiesz?
Ja się nie wstydzę. No to pa. Koniec nagrywania, bo mam mało procent. Nara.